W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu najmiłosierniejszy, mój Panie i Zbawicielu, wobec nieba i ziemi, świadom swojej nędzy, grzeszności i niewystarczalności, oddaję się dziś zupełnie i całkowicie, świadomie i dobrowolnie Twemu nieskończonemu miłosierdziu, ufając Twojej miłosiernej miłości, wyrzekam się na zawsze i całkowicie zła i tego, co do zła prowadzi, demonów i wszelkich ich spraw i pokus, świata i wszystkiego, czym usiłuje mnie pociągać i zniewalać, siebie i wszystkiego, co buduje i zaspokaja mój egoizm i pychę. Oddaję się Tobie, Jezu, najmiłosierniejszy Zbawicielu, jako jedynemu mojemu Bogu i Panu, jedynej miłości, pragnieniu i celowi mojego życia. Z całą pokorą, ufnością i uległością wobec Twojej najmiłosierniejszej woli oddaję Ci siebie, moje ciało, duszę i ducha, całą moją istotę, życie w czasie i w wieczności, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, rozum, uczucia i pragnienia, wszelkie zmysły, władze i prawa, wolę i wolność moją, wszystko, czym jestem, co posiadam i co mnie stanowi. Nie zostawiam sobie nic, wszystko oddaję Twojej świętej woli przez ręce niepokalanej Matki Miłosierdzia. Rozporządzaj mną jak chcesz, według Twojego miłosierdzia. Broń mnie i posługuj się mną jako swoją wyłączną i całkowitą własnością. Jezu, ufam Tobie. Amen.